Odstawiłaś tabletki antykoncepcyjne i nie masz miesiączki, a może miałaś jedną miesiączkę, była idealna i teraz cisza. Czy już się martwić, czy dalej czekać? Co robić i jak sobie pomóc w takiej sytuacji? Cześć! Mam na imię Kasia i z wykształcenia jestem magistrem farmacji, dietetyczką kliniczną, holistic coach i wiele, wiele więcej. I pomagam kobietom uregulować hormony bez presji, na spokojnie, krok po kroku. Kocham temat cyklu miesiączkowego, owulacji i naszej przepięknej kobiecej natury. I chętnie pomogę też i Tobie. I dzisiaj chciałabym z Tobą pogadać o tabletkach antykoncepcyjnych. Co zrobić, jeśli faktycznie nie masz miesiączki po odstawieniu? Albo miałaś miesiączkę i teraz nie ma jej z powrotem, nie? Wydawało ci się, że łoch, jest po prostu super i idealny cykl po odstawieniu zaraz, a potem cisza. I zanim ci opowiem o kilku rzeczach, na których warto się skupić, to chcę ci tylko przypomnieć, co się dzieje w twoim organizmie, albo może naświetlić bardziej, bo być może nie wiesz, czym jest tak naprawdę odstawienie tabletek antykoncepcyjnych. Tabletki antykoncepcyjne blokują twoją owulację. Tabletki anty sprawiają, że nie masz miesiączki. Możesz mieć krwawienie z odstawienia, ale twoje hormony są takie. Hormony z tabletki są takie. <laughs> Codziennie jakby, wiesz, jesz tabletkę, nie? I wzrasta stężenie, spada, więc jakby masz stały poziom hormonów. A w twoim cyklu miesiączkowym twoje jajniki muszą wykonać gigantyczną pracę. Twoja przysadka, podwzgórze musi się komunikować z jajnikami, tarczyca wchodzi w grę, nadnercza. Twoje ciało po prostu działa tak magicznie, tak niesamowicie w trakcie cyklu miesiączkowego i tak zupełnie, zupełnie inaczej poza cyklem miesiączkowym, czyli na przykład biorąc tabletki antykoncepcyjne, że nie jest dziwne, że to wpływa na wszystko, na twoje emocje, na to, jak się czujesz, na dobór partnera, na libido, na pracę tarczycy, na pojawianie się niedoborów w trakcie stosowania tabletek anty, jakby na wszystko. I to jest też duże obciążenie dla organizmu. Więc z tego względu pierwszą rzeczą, na jakiej ja poleciłabym Ci się skupić, to jest wyrozumiałość do swojego organizmu, bo jeśli przyjmowałaś tabletki antykoncepcyjne przez lata, ja sama przyjmowałam je przez 7 lat, później miałam ho, ho, czego ja nie miałam, dużo, dużo problemów, ale nie możemy oczekiwać, nie możesz, kurde, oczekiwać od swojego organizmu, że nagle wszystko załapie, że po tak dużym obciążeniu przez lata, przez dużo cykli, przez dużo czasu i codziennym spożywaniu syntetycznych hormonów nagle wszystko będzie idealnie. Może być ok, Może się okazać, że w ogóle jakby wszystko jest w porządku. Akurat w Twoim przypadku, chociaż podejrzewam, że wtedy nie oglądałabyś tego filmiku, ale fakt faktem jest to wymagający proces. Zerknij sobie koniecznie też do webinaru, tutaj Ci podlinkuję, który ja prowadzę, jak przygotować się do odstawienia tabletek antykoncepcyjnych. On też będzie aktualny po odstawieniu, jeśli jakby odstawiłaś i masz problem, nie? I coś jest nie tak. Także na niego sobie zerknij. Ale właśnie, bo to jest proces, do którego warto się przygotować. I nawet dobre przygotowanie, ono nie daje Ci żadnej gwarancji, że będzie po prostu idealnie, ale na pewno jest to ogromne, ogromne wsparcie dla Twojego organizmu w tym procesie. To jest gruby proces, przywracanie własnych cykli, totalna zmiana tego, jak Twoja gospodarka hormonalna funkcjonuje i potrzebujesz w nim wsparcia, czasu, cierpliwości. I tutaj też nasuwa się pytanie właśnie, które często dostaję. Nie mam okresu po tabletkach anty, czy już się martwić, czy czekać dalej? Nie czekać. Nie czekaj, bo to nie chodzi o to, żeby czekać na to, aż on sam przyjdzie. W sensie możesz to zrobić oczywiście i trzeba czasu, trzeba cierpliwości, ale razem z tym czekaniem potrzebujesz to ciało wspierać, bo ponownie to jest dużo, to jest naprawdę ogromny wysiłek dla twojego organizmu tak zreorganizować twoją gospodarkę hormonalną. Więc okej, czekanie, czas, dobrze, ale jednocześnie wsparcie i dawanie sobie to, czego potrzebujesz. Właśnie ta wyrozumiałość jest jedną z rzeczy, która tobie będzie wtedy służyć. Druga rzecz, którą ja zawsze robię, ja zawsze polecam, to jest zbadanie poziomu LH i FSH. LH, FSH, żeby twoje cykle zostały odblokowane, one potrzebują być mniej więcej na takim samym poziomie. Stosunek LH do FSH powinien być jakiś 1,5 maksymalnie do 0,7, 0,5 maksymalnie. I jeśli FSH masz wywalone w kosmos, czyli ten stosunek jest bardzo niski, to prawdopodobnie warto się będzie u Ciebie skupić na ogromnej regeneracji, na odpoczynku, na jedzeniu wystarczająco, na zweryfikowaniu, czy Twoje ciało na pewno nie jest teraz w jakimś deficycie kalorycznym, czy dajesz sobie jedzenie, czy wysypiasz się, czy nie przećwiczasz się, czy nie masz za dużo aktywności fizycznej, czy nie masz za niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. Często też obserwuję, że kobiety odstawiając tabletki antykoncepcyjne stwierdzają, okej, dobra, nowy początek, w ogóle zmieniam nawyki na zdrowe, zdrowsze i jednocześnie na przykład się odchudzam, żeby mieć ten super, super wyrzeźbione ciało. Na wyrzeźbione ciało to jest naprawdę bardzo, bardzo rzadko kiedy zdrowie. To zwykle jest zbyt niski poziom tkanki tłuszczowej dla większości kobiet. I odwrotnie, przy wysokim bardzo poziomie LH, w stosunku LH do FSH, Wtedy z kolei warto skupić się przede wszystkim na stabilnym cukrze, czyli na tym, żeby zbadać sobie na przykład insulinę, glukozę, zobaczyć, czy HOMA-IR jest w porządku, czy właśnie nie ma czasem jakiejś delikatnej insulinooporności. Ja nie polecam krzywej cukrowej, nie jestem zwolenniczką jej, wolę zdecydowanie te poziomy na czczo. Jeśli chcesz więcej się dowiedzieć, to jest zapisana relacja na Instagramie. Natomiast wysoka insulina jest też bardzo częstym utrudniaczem właśnie zajścia prawidłowych cykli. Przechodząc właśnie płynnie do tego punktu numer 3, stabilny cukier, to właśnie w sumie niezależnie od tego, czy masz wysoką insulinę, wysoką glukozę, czy na przykład jesteś w tej sytuacji stresowej, niskiego poziomu tkanki tłuszczowej i tak dalej, to stabilny poziom cukru we krwi będzie zawsze fajny. Czyli zjadanie odpowiedniej ilości węglowodanów, odpowiedniej ilości białek pełnowartościowych. Ja polecam Ci co najmniej w takim przypadku co najmniej 1,5 gram białka na kilogram masy ciała, co najmniej 150 gramów węglowodanów dziennie, między innymi ze względu na aktywację hormonów tarczycy, które są bardzo niezbędne właśnie w czasie przywracania regularnych cykli i które z kolei teraz mamy gigantyczną modę low carbową. Jestem pewna, że za parę lat będziemy się z tego <laughs> śmiać. Ja się już śmieję, możesz dołączyć do mnie, nie musisz, ale chodzi mi o to, że węglowodany też są potrzebne między innymi do tego, żeby był pik LH, do tego, żeby komórki jajowe mogły odpowiednio dojrzewać, żeby pobudzać owulację. LH potrzebuje węglowodanów, więc też pamiętaj, wszystko z rozwagą. Regularne posiłki to jest stabilny cukier, nie poszczenie nie wiadomo ile i wchodzenie w stan aktywacji współczulnej, czyli walki i ucieczki. Źródła potasu w diecie: buraki, banany, awokado, pomidory, woda kokosowa, koktajle nadnerczowe to jest stabilny cukier. Niepodjadanie między posiłkami i bilansowanie posiłków. Białko, węglowodany, tłuszcz to jest stabilny cukier. Konkretne źródła białka, tak jak wspomniałam, właśnie to 1,5 czy więcej gram na kilogram masy ciała, to jest stabilny cukier, najchętniej białko pełnowartościowe, zwierzęce. Ono może Tobie bardzo, bardzo pomóc w tej sytuacji. I kolejny punkt, suplementacja, czyli oczywiście <laughs> najchętniej dobrana do wyników Twoich badań, ale nie jestem w stanie tutaj Ci pomóc. W webinarze właśnie jak przygotować się do odstawienia tabletek anty, albo właśnie jak się wspierać po odstawieniu, jak jest problem. Tam mówię o konkretnych normach funkcjonalnych, mówię o konkretnych zakresach, konkretnych suplementach. Natomiast tak dość uniwersalnie u większości kobiet, które odstawiają tabletki anty i mają problem, sprawdzi się inozytol i sprawdzi się magnez. Magnez w formie glicynianu magnezu i inozytol Jako na przykład mioinozytol. To są suplementy, które i wspomogą stabilny cukier, i wspomogą wątrobę, która jest zwykle grubo obciążona po takim roller coasterze, jakim właśnie jest branie tabletek anty, i pozytywnie wpłyną na nadnercza, i pozytywnie wpłyną na tarczycę, także te dwa suplementy, na nich bym się skupiła. Numer 5 to jest zadbanie o źródła witamin z grupy B w Twojej diecie, a najlepszymi źródłami witamin z grupy B w Twojej diecie mogą być dwie rzeczy, które są moimi ulubionymi i które jednocześnie też będą bardzo wspierać wątrobę. Jedna z nich będzie bardzo wspierać bardzo, bardzo gospodarkę żelazowo-miedziową. Jeśli jesteś ze mną dłużej, to pewnie wiesz, jakie są te moje ulubione źródła. Pierwsza to jest pyłek pszczeli, który warto codziennie jeść, dosypywać sobie czy do koktajlów, czy do smoothie, czy po prostu wypijać wcześniej, przygotowując sobie na przykład wieczorem pyłek razem z wodą i rano wypijać na czczo. A druga to jest wątroba wołowa. Raz, dwa razy w tygodniu, czy zwykła wątróbka też raz, dwa razy w tygodniu. To jest takie bogactwo witamin, minerałów, miedzi, żelaza, cynku, witaminy A, witamin z grupy B, wszystkiego, wszystkiego, czego potrzebujesz do tego, żeby owulacja zaszła. I jestem pewna, że znajdziesz jakiś sposób, żeby te produkty w swojej diecie umieścić, nawet jeśli jakby pierwszy twój odruch na wątrobę to jest o nie, nigdy, to naprawdę opcji jest bardzo dużo. Włącznie z tym, że są przepisy na ciasta czekoladowe właśnie z wątrobą, smoothie, pasztety, pâté, zapiekanki i wiele, wiele więcej. I ostatni już punkt, jak wspierać się po odstawieniu tabletek anty, jeśli nie masz miesiączki, skup się na śnie, czyli na tym, żeby spać co najmniej 8 godzin, najchętniej od około 22, 23 max. Kłaść się spać, dawać sobie tyle snu, ile potrzebujesz, bo prawdopodobnie będziesz potrzebować go więcej teraz w tym czasie. Bo ponownie, to jest proces, który przywracania swoich cykli miesiączkowych, który jest trudny, który może być dużym wyzwaniem dla twojego organizmu. I to tak, jakbyś w tym momencie biegła naprawdę maraton prawie że codziennie, bo twoje ciało tak bardzo, jeszcze raz to powtórzę, musi nauczyć się, musi zmienić funkcjonowanie wszystkiego, musi przywrócić tą cykliczność. Każda komórka twojego ciała musi nauczyć się tego nowego ładu, który zaprowadzasz, odstawiając tabletki antykoncepcyjne w twoim ciele. I to może być wyzwanie fizycznie, psychicznie, emocjonalnie, na każdej, każdej płaszczyźnie. Dlatego śpij, wysypiaj się i nie przeciążaj się zbytnio. Pamiętaj, żeby też wykorzystać ten czas przy okazji do takiego uczenia się tej cykliczności, do też obserwacji siebie może bardziej, do łapania większego kontaktu ze swoim ciałem. Ja pamiętam, że, i to znów moje osobiste doświadczenia, jak ja odstawiłam tabletki antykoncepcyjne po 7 latach, To ja <laughs> miałam wrażenie, oprócz jakby wszystkich problemów, które wtedy się zadziewały i takich PMS-ów, że miałam poczucie, że po prostu tracę zmysły, to <laughs> miałam wrażenie, jakbym ja wszystko widziała, jakbym, wiesz, była tak i nagle jakby ktoś mi zdjął klapki z oczu. Wszystkie odczucia, wszystkie emocje, postrzeganie całego świata zaczęło być dla mnie tak głębokim doświadczeniem i tak bardzo innym niż to, co miałam na tabletkach. Oczywiście momentami to było strasznie trudne i momentami to było, zwłaszcza właśnie, że ja się nie przygotowałam do tego procesu. To było duże, duże wyzwanie, <laughs> ale też ciebie chcę uczulić, że to się może zadziać i że to jest normalne, jeśli tak masz i że po prostu potrzebujesz wtedy więcej wsparcia i też jedną znów z najlepszych rzeczy, jakie możesz sobie wtedy dać, jest na przykład po prostu sen. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, jak przygotować się do tego procesu odstawiania tabletek anty, albo wesprzeć się jeszcze lepiej właśnie, włącznie z wynikami badań, czy suplami, czy konkretnymi wskazówkami dietetycznymi, to zachęcam Cię do mojego webinaru. Zapraszam Cię do webinaru Jak bezpiecznie odstawić tabletki antykoncepcyjne. Tutaj jest link w opisie i daj znać, jakie są Twoje doświadczenia. Jestem bardzo ciekawa. Prześlij ten filmik koniecznie kobietom, kobiecie, które czujesz, że mogą go potrzebować, że im się przyda. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia albo w webinarze, albo w kolejnym filmiku.